Biblioteka pod strzechą przedstawia Galahad, tajemnica białej wilczycy. Na prośbę początkującego pisarza Ignacego Trefla sędziwy Galahad powraca pamięcią do mrocznych czasów swojej młodości. Chcąc sprostać wymaganiom artysty zainteresowanego raczej przepowiednią zagłady niż wyprawą Złotego Rogu, która była, jak wiadomo, początkiem eksodusu, Galahad musi ponownie zmierzyć się z tymi momentami swojej przeszłości, o których niekoniecznie chciałby pamiętać. W peregrynacjach Galahada po burzliwych latach młodości wspomnienie kluczowe dla przepowiedni o czarnym jeźdźcu, zwiastunie zagłady, ma przeplatająca się tajemnicza postać białej wilczycy. Kolorytu całej historii dodaje fakt, że sam starzec jest bohaterem wielu plotek, w których jawi się jako okrutny człowiek, mający duży wpływ na los opuszczonego kontynentu. Wydawać by się mogło, że przepowiednia dopełniła się, że Wielkie Polowanie to już melodia zamierzchłej przeszłości. Jednak czy tak jest w istocie? Jeśli ten materiał przypadnie Ci do gustu, nie zapomnij o komentarzu, łapce w górę, subskrypcji i dzwoneczku. Zapraszam.
Prolog. Spojrzał po zmarniałych twarzach ludzi zgromadzonych przed platformą. Dostrzegł w ich oczach niepewność i strach, które sam zasiał. Trzeba jednak stwierdzić, że nie wszyscy przestraszyli się jego słów, bo też nie wszyscy chcieli go słuchać. To właśnie oni bluzgali na niego, pluli w jego kierunku, obrzucali zgniłymi warzywami. Wiedział, że nie uwierzą, dopóki nie zobaczą na własne oczy, ale wówczas będzie już za późno. Po prostu zginą. Byli wśród nich i tacy, którzy nie dopuszczali do siebie myśli o zbliżającej się tragedii, pragnąc cieszyć się życiem z dala od trosk. Do większości zgromadzonych jego słowa przecież dotarły. Ci, co go wysłuchali z uwagą i zrozumieniem i strach w oczach mieli, zachowywali szansę przetrwania. Kryła się ona w ucieczce przed nadciągającym złem. Ludzie musieli zrozumieć, że nie ocali ich nikt, ani królowie, ani żołnierze. Że byli zdani jedynie na siebie, tylko dokąd i jak długo mieli uciekać. Czy istniało jeszcze jakieś bezpieczne miejsce, jakiś azyl, tego mówca nie wiedział.
Ludzie,
Kontynuował stary obieżyświat, bo to o nim właśnie mowa, spoglądając ze łzami w zachmurzone niebo.
on sprowadzi na was nieszczęście, gdzie się pojawi, za nim kroczyć będzie śmierć. Czarny jeździec, zwiastun końca świata, upadną królestwa ludzi, matecznik spłonie, ogień strawi to, co żywe i to, co skona od ostrza.
Po kościstych, zapadniętych policzkach sędziwego obieżyświata płynęły łzy, które zmywał siąpiący deszcz.
Ostatnim bastionem oporu pozostaną góry, ale tam jezdziec również się pojawi, niosąc z sobą śmierć i zniszczenie.
Kat zbliżył się do starca i kopnął go w plecy, a ten zadyndał na sznurze, przez krótką chwilę kasłając i szamocząc się bezradnie. Pętla szczelnie zacisnęła się na jego szyi, tak jak w wizji. Tłum w większości wyraził sprzeciw. Tak jak w wizji i rozległo się bicie dzwonów świątynnych, tak jak w wizji. Końca świata doczekać nie miał, a jednak dane mu było go ujrzeć, bo sam Demiurg, słynący ze swej dobroci i omnipotencji, tego chciał. Uznał, że ktoś przecież powinien przestrzec wiernych. Deszcz zaczął padać coraz obficiej, jednak nie przegnało to oniemiałych z przerażenia ludzi. Ciało starca kołysało się w te i we w te, tuż obok ciał rabusiów i morderców, a ci ludzie patrzyli na nie, tuląc się do swych bliskich. Straż bezskutecznie podejmowała próby rozproszenia tłumu, który tkwił w miejscu, jakby wciąż trawił złowieszcze słowa. Sędziwy obieżyświat nie widział tego teraz, ale niegdyś ujrzał to w wizji. I wtedy cieszył się z tego, że został zrozumiany, gdyż nadciągało okrutne polowanie, którego zwiastunem miał być czarny jeździec, symbol zagłady.
To, co w tej chwili przeczytałeś, drogi czytelniku, to fragment książki słynnego pisarza Gullivera Amadeusza Mottier. Jak pewnie wiesz, starał się on zgłębić sekret czarnego jeźdźca. Dotarł nawet do notatnika opisanego we fragmencie Obieży Świata, jednak pech chciał, że nim podzielił się z czytelnikami swoimi spostrzeżeniami, upomniała się o niego kostucha.
Pomimo to jego książka ujrzała światło dzienne i przez bardzo długi czas cieszyła się wielką popularnością, zwłaszcza w Azuramie. Niestety, po latach, wobec nieujawnienia tożsamości tajemniczego jeźdźca, książka zaczęła być postrzegana przez czytelników jako fantastyczna powieść, jako wymysł samego Gullivera. Obieżyświat zaczął uchodzić za postać fikcyjną, a jeźdźcem prawie nikt się nie przejmował. Przyznam szczerze, że również podchodziłem do tego tematu sceptycznie i nie sądziłem, że zdołam coś napisać. Do czasu, kiedy zupełnie przypadkowo natrafiłem na notatnik tajemniczego obieży świata. Od tego momentu zaczęła się moja fascynacja tą zapomnianą już przez wielu sprawą. Bo skoro istniał notatnik, to musiał przecież istnieć ten, kto go napisał. Rękopis znaleziony został przeze mnie niecały rok temu w niewielkim, okazyjnie nabytym przeze mnie domu. Nie zanudzając cię jednak, drogi czytelniku, nieistotnymi szczegółami, przejdę od razu do meritum. Nazywam się Ignacy Trefl, jestem właścicielem winnicy Avelino oraz początkującym pisarzem. To, co właśnie czytasz, drogi czytelniku, to mój osobisty dziennik, w którym opisałem moją drogę do niechybnego sukcesu. Nie może być inaczej. Wszak mam zamiar przeprowadzić wywiad z człowiekiem bogatym w doświadczenia, którego życie składało się z licznych podróży w najróżniejsze zakątki świata, który musiał niejednokrotnie podejmować trudne decyzje, od których zależało ludzkie życie. Nie wszystkim jednak wiadomo, że początkowo mój bohater wzbogacił się na nieszczęściu innych. Dopiero później podjął decyzję, która całkowicie odmieniła jego życie i zaprowadziła tu, gdzie jest obecnie, na piedestał. Razem z innymi członkami Złotego Rogu. Nie jest to jednak postać tak dobrze znana szerszej publiczności, jak chociażby Sivir Silne Ramię czy Wrogan Siwobrody. On pozostawał w cieniu, a mimo to wywierał wpływ na całą historię opuszczonego świata, od wojennej zawieruchy w Azuramie po wyprawę Złotego Rogu. Nie ukrywam jednak, drogi czytelniku, że interesują mnie bardziej te mroczne dzieje, które nie ujrzały światła dziennego, aniżeli to, co działo się później. Jak dotąd brak niezbitych dowodów, które pozwoliłyby jednoznacznie powiązać człowieka, o którym zamierzam napisać, z wydarzeniami pokazanymi w przytoczonym na wstępie fragmencie. Trudno też rzucać jakiekolwiek oskarżenia pod jego adresem bez poznania całej historii i jego życia. Warto jednak pokusić się o podjęcie próby przyjrzenia się mu pod kątem udziału w tym, przed czym ostrzegał ludzi tajemniczy starzec. Czyż nie chcielibyście dowiedzieć się, kim był czarny jeździec? Któż inny, oprócz człowieka, któremu przyszło żyć w tamtych pełnych grozy czasach, mógłby znać odpowiedź na to pytanie?
Dziennik Obieżyświata pełen jest różnych nieczytelnych zapisków oraz rysunków. O ile wspomnianych zapisków odczytać mi się nie udało, to pewne rysunki wskazują jasno, że w jego wizjach, prócz jeźdźca i widma śmierci, pojawiał się także biały wilk. Ktoś, kto mieszkał w tym domu, przechowywał ten dziennik pod kluczem. Dlaczego? Czyżby i on interesował się postacią czarnego jeźdźca? Tego nie wiem. Jednak biorąc pod uwagę to, że zniknął w niewyjaśnionych okolicznościach i od lat uznawany jest za zmarłego, daje powód do przypuszczeń, że nic nie dzieje się przypadkiem, że jego zniknięcie ma bezpośredni związek z tym rękopisem. Przecież Gulliver Amadeusz Mottie, jak i Obieżyświat, od którego wszystko się zaczęło, również odeszli z tego świata właśnie wtedy, gdy próbowali poznać tożsamość jeźdźca. Pozwól, drogi czytelniku, że krótko przypomnę ci historię czarnego jeźdźca i związaną z nim przepowiednię o zagładzie. Zarówno podczas wojny, jak i przed jej wybuchem ludzie na własną rękę starali się ustalić, kim był czarny jeździec, kim był ów symbol zagłady. Zainspirowała ich do działania książka Gullivera, gdyż sytuacje, które w niej opisał, po jego śmierci zaczęły się sprawdzać z zadziwiającą trafnością. Wynajmowano łowców nagród, detektywów, a nawet płatnych zabójców, by trafić na właściwy trop. Na próżno, bo jak było, wszyscy wiemy. Może gdyby ktoś przeanalizował dziennik Obieżyświata, byłoby łatwiej. Może nikt nie uznałby wtedy opisanych przez Gullivera wydarzeń tylko za twór jego wyobraźni? Moim zdaniem kluczem do rozwiązania zagadki jest wspomniany już przeze mnie biały wilk. Nie mam jednak pewności co do roli, jaką odegrał w wydarzeniach. Trudno powiedzieć, czy przyczynił się do zagłady, czy może przeciwnie, wspierał wybrańca, który miał położyć kres wojnie, uśmiercając czarnego jeźdźca. Mężczyźnie, o którym zamierzam napisać książkę, towarzyszył właśnie biały wilk i nie sądzę, by był to przypadek. Jeśli to stworzenie było symbolem zagłady, to tożsamość czarnego jeźdźca nie będzie już żadną tajemnicą. Jeśli jednak pomogło wytropić i uśmiercić jeźdźca, to kim ten jeździec był? Zatem, czy Galahad to bohater, czy może podły człowiek, któremu udało się uniknąć kary? Zbawca świata, czy może nawet czarny jeździec? No i najważniejsze pytanie, czy przepowiednia wypełniła się już do końca? Czy nadal stoimy w obliczu zagłady?